Tak mógłby wyglądać samochód przyszłości. Szybki, wzbudzający sensację, optycznie bardzo oryginalny. Przynajmniej tak wyobrażał go sobie Paul Bacon, budując własny model. Cosmotron jest właściwie ukłonem w kierunku starych filmów fantastyczno-naukowych. Przypomina auto przyszłości, ale takie, jakie wyobrażano sobie w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Motor tego fantastycznego pojazdu widoczny jest na zewnątrz. Kierowca siedzi pod szklaną kopułą.
I think the, uh, the view of the future from the viewpoint of the um, early nineteen sixties and the nineteen fifties, uh, it's just a very optimistic view of what the future would be like, what with, you know, the moon landings and the space race.
Myślę, że w latach pięćdziesiątych ludzie mieli bardzo romantyczne, bardzo naiwne wyobrażenie na temat przyszłości. Lądowanie na Księżycu uskrzydlało ich fantazję. Próbowałem ten samochód zaprojektować z perspektywy tamtych czasów, a nie tak, jak dzisiaj wyobrażamy sobie przyszłość. Paul Bacon, z zawodu stolarz, zbudował swój Cosmotron w szopie stojącej w ogródku. Normalnie naprawia w niej stare rowery, które później sprzedaje lub wynajmuje. Ostatnio pracuje nad konstrukcją lowridera o nisko zawieszonym siodełku.
I was bought my first welder by my dad when I was, um, when I was twelve.
Kiedy byłem dzieckiem, ojciec podarował mi spawarkę.
I learned to weld then, and ever since then I've realised that, you know, a bicycle can easily be chopped round into something wild in about the space of a day.
Szybko zauważyłem, jak łatwo można przy jej pomocy zamienić zwykły rower w coś zwariowanego. Na samochód potrzebowałem osiemnastu miesięcy.
So unlike the car that takes eighteen months, you can you can get that big sort of reaction on the street in about twelve hours, you know.
Przy rowerach potrzebuję dwunastu godzin, by zadziwić ludzi na ulicy. Paul Bacon potrzebował półtora roku, żeby niemiecki samochód sportowy zamienić w brytyjski futurystyczny pojazd, a z niewykorzystanych części zbudował rower.
There was bits left over from that. One of the bits being the, uh, the space saver uh, tyre.
Jedną z niepotrzebnych części była zapasowa opona. Posłużyła mi za tylne koło. Było na niej napisane, że można na niej rozwinąć szybkość do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, a więc w sam raz.
So I cut the centre out of it, mounted it on the back. You know, it says it's good for fifty kilometres an hour, so I'm presuming it's all gonna be okay.
Hamować trzeba nogami, ale to nie jest szybki rower.
Got two top racks.
Może to i bardzo niepraktyczne, ale dobrze wygląda.
It doesn't go that fast though. Highly impractical bike, um, but you know, it looks cool.
Cosmotron to bezpieczny pojazd i nawet dopuszczony do ruchu drogowego. Teraz Paul Bacon szuka dla niego kupca, bo ten wymarzony samochód przyszłości jest na sprzedaż.